Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę z dosyć krótkim wideo, ale takim, które jest bardzo, bardzo istotne. Dlaczego jest bardzo istotne? Ponieważ dotyczy trochę połączeń kolorystycznych, trochę interpretacji wyniku analizy kolorystycznej. Jak zapewne wiesz, analizę kolorystyczną robi się po to, żeby dowiedzieć się, jakim jest się typem urody, a to, jakim jest się typem urody, o tym decyduje, jakie kolory pasują nam tutaj, czyli co możemy nosić przy twarzy, to znaczy, czy taki odcień czerwonego golfa, jaki ja mam, możesz mieć, czy nie. To mówi nam analiza kolorystyczna. I niestety bardzo często błędnie interpretowany jest ten wynik, a dokładnie często jest powiedziane, że tylko to się liczy, co mamy przy twarzy. Czyli to, co mamy na dole albo to, co mamy dookoła, jest nieistotne. I to jest bardzo, bardzo błędne. Wynik analizy nie tylko mówi nam o tym, co mamy nosić przy twarzy, w czym dobrze wyglądamy przy twarzy, czyli wszystkie bluzki, sweterki, no, góry sukienek, płaszcze, szaliki, czapki, nie tylko to, ale wynik analizy mówi nam o całych zestawieniach kolorystycznych, to znaczy, czy w jaki sposób łączyć ze sobą kolory, czy nasze zestawienia powinny być raczej jasne czy ciemne, czy one powinny być, czy mogą mieć połączenia temperatury, czy możemy łączyć kolory ciepłe z chłodnymi, czy do, będziemy dobrze wyglądać, gdy tylko będziemy mieć mocny kolor przy twarzy, ale reszta powinna być stonowana, czy raczej możemy nosić po prostu się, no, iście jak papuga. O tym wszystkim mówi nam wynik analizy kolorystycznej, nie tylko o tym, co mamy nosić przy twarzy. I korzystając z okazji, że tutaj dzisiaj z Wami się łączę z naszym krótkim takim wideoporadnikiem, chciałabym zaprosić na webinar, który odbędzie się w poniedziałek, czwartego listopada o godzinie dziewiętnastej. Na ten webinar należy się zapisać na stronie w w w kropka webinar kod stylu kropka p l. Link aktywny oczywiście umieszczę pod tym wideo. Na webinarze będziemy właśnie mówić o tym, jak tworzyć spójne zestawienia kolorystyczne. Także jeżeli interesuje Cię temat, no, jak dobrze wyglądać w danym kolorze i jak spójnie wyglądać w danym kolorze, obojętnie czy znasz swój typ urody, czy go nie znasz, aczkolwiek zawsze będzie lepiej dla tych, co go znają. Zapraszam Cię w poniedziałek o dziewiętnastej. Jeżeli nie możesz być z nami na żywo, zapisz się, a dostaniesz link do retransmisji po skończonym nagraniu. To znaczy nie dokładnie po skończonym nagraniu, ale we wtorek rano będziemy rozsyłać link do retransmisji. Cały webinar jest darmowy, to znaczy, że można bezpłatnie skorzystać z tej wiedzy, jak tworzyć spójne zestawienia kolorystyczne. Będę mówiła o, kilka, o kilku takich najważniejszych zasadach, takich punktach, które powinny być spełnione, żeby nasz zestaw był spójny. Więc e, o tym O tym będzie na naszym webinarze w poniedziałek. On będzie bezpłatny przez cały tydzień, a później standardowo, jak wszystkie inne webinary, trafi do sklepu, więc będzie można go zakupić. Także pamiętajcie, wynik analizy to nie tylko to, co mamy przy twarzy, ale wskazówka, jak łączyć ze sobą kolory. No i oczywiście od razu zapraszam na webinar w poniedziałek, jak tworzyć spójne zestawienia kolorystyczne. Także mam nadzieję, do zobaczenia w przyszły poniedziałek.